Witam Cię, drogi widzu, a dzisiaj przychodzę do Ciebie z niesamowitym meczem Polski kontra Holandia w Mistrzostwach Świata. Był to mecz fantastyczny, dowiózł. Pierwsza, druga kwarta nie szła nam. Holendrzy ostro nam odskoczyli na szesnaście osiemnaście punktów. Yy, później w trzeciej kwarcie utrzymywali te prowadzenie czternastopunktowe, gdzie się zbliżaliśmy na dziesięć punktów. Czwarta kwarta była podobna. Polacy dążyli do tego, żeby kurde się zbliżyć. Już było prowadzenie ich tylko dziesięciopunktowe, ośmiopunktowe. Ostatecznie myślałem, że ten mecz przegramy. Ale co robią Polacy? Determinacją dążą do wygranej. Cztery minuty przed końcem widzę, że już tylko sześć punktów straty. A co Polacy robią pod końcówkę meczu? Wyrównują i nawet dążą do tego, że prowadzimy dwoma, trzema punktami. Holendrzy ostatecznie przegrywają z nami osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu trzech po tym fantastycznym meczu. Polacy górą i to mi się podoba.